Jedni szukają towarzystwa za wszelką cenę, nawet kosztem siebie. Drudzy zamykają się jeszcze bardziej, boją się odrzucenia, więc wolą nie próbować. A trzeci udają, że im to nie przeszkadza, chociaż w środku mają pustkę. Prawda jest taka, że samotność to coś, co dotyka każdego. To nie jest słabość. To ludzki stan, który się pojawia w różnych momentach życia. Może dopaść kogoś po rozstaniu, po przeprowadzce, po śmierci bliskiej osoby, po stracie pracy, po jakimś życiowym zakręcie. Czasem wystarczy poczucie, że nikt nas nie rozumie. Najgorsze w samotności jest to, że potrafi mówić głosem zwątpienia. Podsuwa myśli w stylu: nikomu na tobie nie zależy, jesteś nieważny, nikt cię nie potrzebuje. I im dłużej człowiek w tym siedzi, tym bardziej zaczyna w to wierzyć. Ale to kłamstwo, które samotność lubi powtarzać. Człowiek jest istotą społeczną. Potrzebujemy innych, nie po to, żeby nas ratowali, tylko żeby przypominali, że istniejemy. Czasem jedno spojrzenie, jedno słowo, jedno spotkanie potrafi przywrócić nadzieję, ale zanim do tego dojdzie, trzeba się odważyć zrobić pierwszy krok, a to bywa najtrudniejsze. Kiedy czujesz się samotny, wszystko wydaje się trudniejsze. Wstanie z łóżka, wyjście z domu, zrobienie czegoś dla siebie. Ale właśnie wtedy, kiedy czujesz się najbardziej odizolowany,